Jak zbudować skam room. Oczywiście ja nie skamuję, ale polecam, bo jakby się chcieli oskamować tacy, takich dzieciaczków, co was oskamowali, na przykład kolega was oskamował i nie chce wam oddać broni, to mówicie, no chodź, no chodź, trade, dam ci, dam ci wszystko, co mam. To patrzcie, to jest taki trade room, nie? Trzeba go zbudować na, ma, na maksymalnej, na maksymalnej, w sensie tak, żeby się nie zabić, bo tutaj jest, no za chwilę wam pokażę zresztą. To polega też na tym, że jak wyrzucacie byle jaką broń, na przykład taką ważkę, to on za wami podąża. Może i jak on, jak on tutaj przyjdzie, to, to on takie, o, co się dzieje, nie? A wy zostajecie sobie na miejscu, jak wyrzucacie swoją broń. Także zostajecie sobie na miejscu, tak o sobie stoicie. On sobie tam wyrzuca, możecie tak zebrać. No i sorki. A druga opcja jest taka, że tutaj macie zamknięte. Mówicie, przechodzimy. I jak tutaj idziecie, to się zabijacie, bo to jest, bo to jest już taka odległość, na której się zabijacie. Nie? Także to jest spoko z kamrą, a jak nie będzie chciał się tradować, no to proste. Robicie sobie takie z kamrą tutaj o, znaczy trade room. Taki o. On wyrzuca milion broni, klikasz tu, wyrzuć, zboż, wyrzuć i yellow i macie jego bronię i łatwo. Yy. A więc niebezpieczeństwo yy, nie teraz. Nie no, żartuję. Niebezpieczeństwo to jest właśnie tamten skam room i wyrzucenie zbożówki. Także uważajcie na ludzi, którzy stoją w miejscu przez chwilę, bo to oznacza, że mogą cię wyrzucić z zbożówki albo na takie scam roomy. I ten, ten, ta krótka transmisja ma też y, zapobiec skamu i ma pokazać, na jakie scam roomy trzeba uważać i na, na to trzeba uważać, żeby was nie wyrzucili z tej zbożówki najgorszej na świecie.
No, no więc to wszystko. Do zobaczenia. I jestem w drodze do kolejnego filmiku. Zobaczcie na czat. Nie no, dobra. A więc yy, macie do wygrania. Jak będzie dziesięć łapek pod tym, pod tą transmisją, to macie do wygrania Nocturna, nie takie jak tutaj mam, tylko w ogóle nieużywane na wodę. Albo nie. Macie do wygrania Hydrę sto trzydzieści, w ogóle nieużywaną na siłę natury. Jak będzie dziesięć łapek pod tym filmem, to macie Nocturno i Hydrę. Jak będzie właśnie pięć, to tylko Hydrę. A jak będzie piętnaście, to robię transmisję i robimy trzy giveawaye. Kto wygra, ten jest najlepszy. I to wszystko, co chciałam powiedzieć. Do zobaczenia. I no właśnie, no, do zobaczenia.